Dawno już nie było na tym kanale filmu z bitew, a jako że rozpoczął się właśnie nowy sezon trybu na tarcie, postanowiłem wam przedstawić moje kwalifikacje. Zobaczycie fragmenty wszystkich 10 bitew w moim wykonaniu, powiem, co było dobrze, co było źle, no i przy okazji wyciągniecie z tego coś dla siebie. Mamy już pierwszą powtórkę i jeszcze przy okazji powiem wam, że jak na moje umiejętności jestem jak najbardziej zadowolony z tych kwalifikacji. Pierwsza mapa, którą dostaliśmy, to murowanka. Zastanawiałem się, czy grać tutaj czołgiem ciężkim, czy też medem, bo też za dużo medów to może być problem. Stwierdziłem, że jednak rozpocznę to wszystko medem, wybrałem Batchata, no i zaraz zobaczycie, co tutaj takiego zrobiłem. Jeszcze przypomnę wam o możliwości wspierania mojego kanału, dzięki czemu można zgarnąć bardzo fajne bonusy. Przede wszystkim, jeżeli gracie na medzie, warto jest robić jakieś fajne objazdy, jeżeli jesteście magazynkami, w szczególności zbierać właśnie czy to nalot, czy też punkt wykrywania przeciwników, no ale tak jak widzicie, przeciwnicy byli szybsi, ja też tutaj byłem lekko spóźniony, dlatego odpuściłem odbieranie tego właśnie punktu komunikacji. Dostałem lampkę, odczekałem parę sekund, żeby zniknąć faktycznie ze spota, no i zrobiłem takiego retake'a, jeżeli chodzi o ten punkt komunikacji. Okej, dzięki temu jestem w stanie tutaj pokazać drużynie bardzo dużo przeciwników. Wykryłem praktycznie wszystkich, bo jeszcze na dojeździe nikt nie został tak naprawdę wykryty. No i to, co widzicie na środku, to odłączony T57 Heavy od reszty zespołu. To bardzo ważne, żeby w tym trybie nie robić czegoś takiego, szczególnie jeżeli jesteście czołgiem ciężkim, no bo faktycznie jest nas tutaj trzech po tej stronie, reszta drużyny nie ma mu jak pomóc i tak naprawdę już na starcie przeciwnicy są o jeden czołg mniej. T57 zostaje skończony, no i kolejne co robimy, no to próbujemy oflankować przeciwnika, w tym momencie są oni praktycznie zamknięci. No i już powoli skracamy dystans, Batcha troszkę ucierpiał na tym starciu z T57 Heavy, no ale ja jestem tak naprawdę na full HP, E50 też, także próbujemy tutaj dojechać już na blisko, no ale pojawił się ten TVP, z którym tutaj zacząłem walczyć. Oczywiście TVP bardzo szybko pozbywa się pestek ze swojego magazynka, dojechał jeszcze Project, to kolejny magazynek, także tutaj już dla mnie raczej był to koniec bitwy, tak jak zobaczycie. Bitwa koniec końców wygrana, więc był to dla mnie naprawdę świetny początek. Bitwa numer 2 to już mapa lotnisko, no i miałem tutaj dość dużą zagwozdkę, czym tak naprawdę zagrać. Myślałem tutaj o na przykład 60 TP, no ale koniec końców, tak jak za chwilkę zobaczycie, zdecydowałem się na Fosza B. To, co robię, to dojeżdżam na przepychacz do walki z czołgami ciężkimi. Ja mam po prostu taki sposób grania tym Foszem, że gram stricte na pierwszej linii. Jestem w stanie te magazynki bardzo fajnie oddawać. No i już mamy tutaj pierwszych przeciwników. Przede mną 277, pestka raczej 1 za 1, bo jedna nie weszła. Tutaj też chciałem jakoś trafić w garnek, również to nie weszło. Wycofałem się na bezpiecznie. Tak jak widzicie, mobilność też dzięki tej umiejętności pod siódemką wzrasta. No a ja jestem w stanie się teraz na spokojnie przeładować. Magazynek już praktycznie się przeładował, także wyjeżdżam z powrotem na przeciwników, żeby oddać kolejną serię pestek. No i jeżeli chcecie zdobywać dużo punktów prestiżu w tym trybie, szybko awansować, No to jak najbardziej przede wszystkim liczy się tutaj damage, ale też głównie fragi. Tak jak widzicie, szukam tutaj jakiejś okazji dla siebie. Przeciwnicy są również oflankowywani przez naszych. Są praktycznie teraz zamknięci, no nie wiadomo tak naprawdę, co ze sobą zrobić. Tutaj my atakujemy z lodówką, tam z kolei CS zajął bardzo fajną pozycję, no i nasi również objechali po prawej stronie. Jeżeli chodzi o te dwa medy na półce, tak jak widzicie, TVP tam teraz w końcu wyjechał, STB również. Nie wiem w zasadzie, co one tam robią, ponieważ powinny jakoś tutaj pomóc, przynajmniej wyjechać na nas z lodówką, bo jeżeli tak naprawdę my się wystrzelamy, no to nie ma tutaj za bardzo co z nas zbierać, jeżeli oni by w nas wjechali. Ja widzę tutaj TVPK na low, ale on co prawda ucieka, więc skupiłem się bardziej na STB-ku. Strzelam w niego pestki, tak jak widzicie, można trzymać foszem fajnie na gąsce. Też tutaj ja właściwie otrzymałem ten strzał od E5, miałem jeszcze jeden pocisk w magazynku, po prostu dużo rzeczy się wydarzyło, więc mogłem dobić STB-ka, ale tego nie zrobiłem, ponieważ chciałem uniknąć po prostu zginięcia od E5. No i udało się wygrać też drugą bitwę. Przed nami bitwa numer 3, jest to mapa Klondike. Zastanawiałem się, czy nie brać tutaj meda, no ale też widziałem, że koledzy wybierają jednego lighta, dwa batchaty, więc stwierdziłem, że wystarczy. Stwierdziłem, że dobry będzie tutaj Conqueror, na tym przepychaczu jest fajne miejsce do gry na wieżę. Też Conqueror ma mimo wszystko bardzo fajny DPM. Przy okazji ma on tutaj tą umiejętność, że im dłużej strzelamy i trafiamy, tym szybciej ładujemy, a potem w zamian za to możemy się, moi drodzy, podleczyć. No i widzieliście pestka 1 za 1, jeżeli chodzi o TVPK, bardzo dobrze, że w niego trafiłem, że mu oddałem, bo to wyrównało bardzo nasze HP drużynowe. No ale tak jak widzicie, jeden TVPK też również poległ, a ja jestem już tutaj, gdzie chciałem być. Tak jak widzicie, jest tutaj bardzo fajne wzgórze do grania właśnie na czołgi wieżowe. No i widzicie, ta pestka na przykład nie weszła, moim zdaniem powinno to fajnie złapać na kółko 705A. No i widzimy, co się dzieje. Tam jest właściwie tylko jeden TVP, który zaraz zostanie zjedzony przez nasze batchaty oraz RHM-a, a ja tutaj zobaczyłem, że jedzie do mnie Joch, więc na nim właśnie się skupiłem. No i to, co teraz jest bardzo ważne, to przebijać wszystkie pestki i mi się udało, Joch się odbił ode mnie, także już mam tutaj pewną przewagę. Joch oczywiście jest po swoim buffie, także teoretycznie powinien być ciut lepszy niż kiedyś. No i tak jak widzicie, na spokojnie mogę go tutaj w dolną płytę strzelać. Jeżeli chodzi o jego umiejętność, to jest chyba ta sama co na Conquerorze. Patrzę, ja tak jak widzicie, cały czas na prawo, co tam się dzieje. Czy przypadkiem przeciwnicy do mnie nie jadą, czy przypadkiem mnie zaraz nie dojadą. No ale oni koniec końców skupili się na moim ISie 7. No i tak jak widzicie, zobaczyłem tutaj TVP-ka, który dojeżdża, był on na strzał. No i dokończyłem go.
Tutaj już E3 jest na moich plecach, no ale nasze batczaty już zdążyły objechać całą mapkę, są w stanie nam tutaj pomóc, więc tak jak widzicie, ta bitwa jest już praktycznie wygrana. No i to, co też tutaj udało mi się zrobić, to wjechać na tego Jocha. Przy okazji została skończona E3. Bitwa, tak jak widzicie, bardzo szybka, tutaj być może tak, udało mi się jeszcze skończyć 705, no i mamy 3-0. 3 fragi, 4000 i bitwa wygrana. Bitwa numer 4 to już mapa Ensk, pierwsza taka mapa miejska, na którą trafiłem. No i na pewno warto, żebym się jeszcze zaopatrzył w Mausa bądź też esetkę, ponieważ takich bardzo twardych czołgów nie mam. Zastanawiałem się, czy nie wziąć tutaj po prostu 60 TP albo na przykład ISA 7, ale koniec końców pomyślałem, że może taki Foch B wcale nie będzie taki zły na tą mapkę, tym bardziej, że dość fajnie mi się nim gra. Mamy tutaj też fajnie E3, Mausa, esetkę, dwie 60, no i jeszcze drugiego Focha B, więc nasz skład wygląda bardzo, bardzo sensownie. Ktoś tam napisał Play City, więc stwierdziłem, dobra, to jadę do miasta. No ale tak jak widzicie, nasi woleli tutaj pograć na torach. Sensowne dość ułożenie się na tej mapie. No i ja stwierdziłem, że podjadę sobie właśnie w tą zewnętrzną uliczkę na linii 1. No i zdecydowanie tamta drużyna skupiła się na graniu magazynów i tak zwanego zielonego. Nie świeci się tylko jeden czołg przeciwnika, także ja na spokojnie zbieram sobie centrum komunikacji. Za to również dostajemy bardzo fajne punkty. Zbieranie i używanie tych umiejętności typu właśnie nalot, czy też centrum komunikacyjne również dużo punktów w tym trybie nam daje. Stwierdziłem, że nie będę jechał naokoło, bo byłbym tam sam, także zobaczyłem, że nasi są dojeżdżani właśnie od strony naszej bazy przez dzika, przez esetkę, więc stwierdziłem, że po prostu im pomogę. Wyjeżdżam sobie tutaj w miarę na pewniaczka. Stwierdziłem, że skupię się być może na dziku, być może na wyjechaniu na esetkę. No ale moi drodzy, tak jak zobaczycie, w tym momencie właśnie pojawił się tutaj IS-7. Chciałem go oczywiście złapać na gąskę. On po drugim strzale moim się naprawił. Jeszcze tutaj szukałem przestrzału. No ale tak jak widzicie, ciekawa sytuacja, bo on właściwie zniknął, gdzie ja powinienem go tak naprawdę widzieć. IS-7 skupił się właśnie na tym, żeby mi się odpłacić. Jedzie tutaj na przełaj tylko po mnie. Próbuje mnie tutaj jakoś wymanewrować, objechać, no ale ja już praktycznie mam swój magazynek. No i widzicie, 60 mi pomogła, złapała Isa na gąskę. No i ja w tym momencie strzelam tutaj, pompuję tego Isa 7 do końca. Złapałem go jeszcze na gąskę, ostatni strzał, no i jest już po Isie. Ja jeszcze mam dwie pesteczki, no i bardzo fajnie przy okazji wieżę esetki poprawioną już udało mi się tutaj ją przebić. Ten magazynek był bardzo dobry, 2800 na moim koncie. No i tak jak widzicie, moi teammateci bardzo fajnie sobie radzą w tej bitwie. No i w tym momencie widać, że bitwa jest już praktycznie wygrana. Mamy tutaj wynik 5-0. Ja jeszcze staram się tutaj dosięgnąć jakąś jedną pestkę chociaż dla siebie, żeby jeszcze poprawić ciut ten wynik. Szukam tutaj jakiegoś przestrzału pod wagonem, no ale w tym momencie wjechał mi tutaj już Maus. No i to by było na tyle, bitwa jest wygrana, no i mamy już 4-0. Bitwa numer 5 to już linia Zygfryda, no i tutaj od początku wiedziałem, że wybiorę sobie 60 TP. Podjeżdżam sobie na moją chyba ulubioną pozycję, jeżeli chodzi o tą mapkę. Tutaj też myślałem, że 60 TP nasze drugie z kolei będzie chciało o tą pozycję ze mną walczyć. Na szczęście tutaj fajnie się rozdzieliliśmy na prawo, na lewo. Przeciwnik już od początku agresywnie próbuje podjechać pod naszą bazę, również atakuje dołem. No a ja tutaj szukam ewentualnie jakiegoś przestrzału. Już agresywnie wychylam się na środek. Był tam moment, żeby strzelić 60 TP, jednak wolałem się tutaj cofnąć, ale mamy Mausa, no i taki strzał mało celowany, bardzo fajnie wszedł. Już jakąś część tego damage'a zbiłem. Z tyłu podjeżdża nam jeden Batchat. Jeden czołg jeszcze nie jest podświetlony, no i taki Batchat na plecach jest bardzo, bardzo niebezpieczny, tym bardziej, że dojechał do niego drugi. Widać, że HP ucieka dość szybko. Byłem tutaj sam na środku, musiałem komuś pomóc. Strzelam sobie w Mausa po raz kolejny, no i starałem się właśnie jakoś tutaj nie rzucić pod te Batchaty, więc skupiłem się bardziej na pomocy tutaj naszym, żeby łatwiej sobie poradzić właśnie z tym pancerem 7. Strzał w dolną płytę, udało się go tutaj ładnie przebić. Pancer 7 z kolei ucieka do swoich, raczej większych szans nie powinien mieć, o ile nasi by tutaj jakoś go gonili. Dojeżdżają też nasi, no i tak jak widzicie, na razie bitwa jest dość wyrównana. Zobaczyłem tutaj 60 na strzał, już strzeliłem po tym, jak ktoś ją wykończył, no ale dobrze, żebym właśnie ze swoim HP zbliżył się do tej całej bitwy. Bałem się tutaj też, że Batchat z kolei na mnie wyjedzie, no ale skupiłem się na tym, że Batchaty zaczęły gonić naszego Batchata. Dlatego tutaj Maus czy też Panzer 7 zostały same. Skończyłem Mausa, bardzo ważne jest oczywiście kończenie luf w tym trybie. No i Panzer 7 został właściwie tutaj sam na nasze 4 pojazdy, więc większych szans nie miał na przeżycie. Chyba jest on nawet zmarkowany. Próbowałem też strzelić go po jarzmie, jest tam taki zielony punkt, którym można to zrobić. Już jest po pancerze 7, także zostały tylko dwa batchaty. Nasz batchat poradził sobie tam z jednym przeciwnikiem, no ale teraz jest już to kwestia dojechania tylko jednego batchata na 2 HP. No i w tym momencie batchat się pojawia, ja oddaję strzał, no i mamy już 5-0. Po tak dobrych wynikach w tych bitwach byłem bardzo pozytywnie nastawiony do tego trybu w tym roku. Tutaj już powoli otrzymuję w bitwach rangi srebrne. No i mamy po raz kolejny mapę Klondike. Zdecydowałem się znów na Conquerora. Jeżeli chodzi o moją stronę mapy, o moją flankę, Za bardzo tutaj przeciwników nie było. Pojawił się 60 TP, strzeliłem go oczywiście pod wieżę w bok, on trafił mnie, tak jak widzieliście, w garnek. No i przeciwnicy mieli tutaj bardziej taktykę na kapa. Kapa ciężko się odbija z tej strony, ponieważ jeżeli właśnie przeciwnicy znajdują się na górze mapy, no to oni mają nas jak na talerzu, jeżeli będziemy wyjeżdżali po tych kapujących. Ja skupiłem się tutaj na walce z 60. Na szczęście mam ze sobą 277, no i widziałem, że trzeba tutaj działać. Po naszą 60 rzucił się w tym momencie AMX, więc byliśmy w stanie łatwo tą 60 właśnie wykończyć. Podjeżdżam już sobie na blisko, daję tutaj pewny strzał w bok. Niestety nasz AMX został skończony przez CS-a, no ale nam udało się wykończyć tutaj 60 TP. Mamy w tym momencie solidną stratę HP, było to ponad 1500, no i teraz jest to 1200. Udało mi się skończyć TVPK. Bardzo ważne jest to, żeby kończyć przede wszystkim magazynki, jeżeli takowe pojawią się w drużynie przeciwnika. Mamy tutaj 277 na środku, daję mu tutaj pewny strzał w bok, no i zaczyna pompować mnie Batchat z daleka, więc za wszelką cenę chciałem tego wszystkiego uniknąć. Tak jak widzicie, on pojawił się tutaj w krzaczku, więc myślałem, że no będę w stanie go wyspotować, jednak są to dość gęste krzaki, także stwierdziłem, że po prostu rzucę się po tego Batchata, ponieważ on będzie nas tutaj cały czas bił właśnie za tej skałki. Batchat się wycofał, na moich plecach może cały czas pojawić się CS-ik. Ja cały czas próbuję tutaj jechać po Batchata. Tak jak widzicie, był on dla mnie na dwa strzały, w tym momencie oddałem jeden. No i w tym momencie mamy tutaj 2 na 2, nas jest dwa czołgi ciężkie, u nich grają dwa medy. Udało mi się tutaj strzelić w STBK. Gdzieś tutaj próbowałem szukać tego garnka STBK, niestety nie udało się go trafić. No i w tym momencie jesteśmy w miarę no zamknięci na tym środku. No i też z mojej lewej pojawił się tutaj właśnie CS. W tym momencie musiałem unikać strzałów od CS-a, od STBK, no a nasza BZ-ka już została tutaj sama. No i moi drodzy, w tym momencie miałem pierwszą przegraną. Mamy 5 wygranych, pierwszą porażkę i teraz przed nami siódma bitwa, czyli mapa Dębina. Na początek miałem tutaj wybrać 430U, stwierdziłem jednak, że wezmę sobie T57 Heavy, no i chciałem tutaj zagrać w miarę na spokojnie, ponieważ byłem mimo wszystko sam w tym miejscu, nasi sojusznicy podjechali sobie na bliżej, ale ja już widzę wszystkich przeciwników. Zobaczyłem, że raczej tutaj tylko będę mógł spotkać TVPK. Przyznam, że byłem lekko zagubiony w tej bitwie, byłem też sam na tej linii właśnie A. No ale zacząłem zbierać tutaj nalot, moim zdaniem bardzo dobra decyzja z mojej strony, tym bardziej, że nikogo tutaj nie było. Nalot już został przeze mnie zebrany, no i tak jak widzicie, mieliśmy tutaj trzy czołgi w jednym miejscu, więc w tym momencie każdy z nich dostał po 400 uszkodzeń. Staram się tutaj skrócić dystans, jakoś może złapać tutaj przeciwnika, który przypadkowo wyjedzie. Widzę błyskawicę, Moim zdaniem bardzo fajny ruch, że dali nam możliwość wypożyczenia sobie błyskawicy. No i ja tutaj już strzelam, widzicie, w 60 TP, dałem mu dwie pestki, także na razie jesteśmy na 0, ale teraz już 1200 ode mnie dostał. Przy okazji strzeliła mnie piątka, no ale magazynek moim zdaniem fajny. No i pojawia się w tym momencie TVP-ek, z początku go nie zauważyłem, teraz już to dostrzegłem. Pojawił się ten TVP-ek, dał we mnie pestkę, był on za domkiem, nie byłem go w stanie wyspotować na 50 metrów, ponieważ tutaj spotujemy na 25 i próbuję znaleźć tamtego TVP-ka. Niestety tutaj reakcja była dość spóźniona. No i z kolei po prawej pojawia się błyskawica, chciałem w nią też oddać pesteczkę, nie udało się. 60 TP sprzedał mi tutaj pestkę za 700, na szczęście udało mi się go skończyć. Wynik nie wiem dlaczego jest 17-0, no ale tak jak widzicie mimo wszystko prowadzimy. No ja tutaj mam już 150 HP, byłem pewien, że TVP rzuci się tutaj po to, żeby mnie dobić. HP-kowo nie wygląda to jeszcze tak kolorowo, no ale warto tutaj tego TVP skończyć. No i w tym momencie widziałem, że jest to dla mnie okazja na darmowy damage, dlatego wyjechałem na tego TVP-ka. No i zacząłem ładować w niego magazynek, tak jak widzicie praktycznie co pół sekundy jest tutaj pestka w magazynku. TVP jest skończony, został nam tylko Centurion oraz RHM. Szukam gdzieś tam przestrzału na tego Centuriona, wiedziałem też, że RHM może mnie skończyć spod czerwonej linii, ja byłem tylko na ogrysku. W tym momencie chowam się gdzieś między tymi domkami. Myślałem, że RHM będzie raczej podjeżdżał środkiem w celu jakiegoś oflankowania nas, dokończenia mnie, czy też beczki. Beczka zdecydowała się tutaj na wjechanie w kapa. Ja myślałem, że mniej więcej właśnie tam po lewej RHM się pojawi, on jednak zdecydował się na jakiś daleki, daleki objazd, więc jedyne co mi pozostało to wjechać sobie już tutaj w kapa. RHM jeszcze próbował nas tutaj podświetlać na kapie, no ale w tym momencie już zniknął i mamy wynik 6-1. Bitwa numer 8 to po raz pierwszy mapa Westfield, no i najczęściej wybieram tutaj Super Conquerora, bo lubię sobie grać na tych górkach na wieżę, ewentualnie 60 TP, no ale moim zdaniem Conqueror jest tutaj o wiele, wiele lepszy. Jeżeli posiadacie E5, również jak najbardziej polecam nią sobie tutaj grać. Tak jak mówiłem, jadę sobie prosto w te górki, mamy tutaj kilka wieżowców, co mnie też bardzo cieszy. Nasza 430 podjechała sobie do budyneczków, już Estemek się na mnie wychylał, na szczęście w jeździe byłem w stanie dać mu pesteczkę po wieży. No i zaczyna się kap, ponieważ właśnie praktycznie cały team wjechał sobie w te obszary. Znowu jest wynik 14-0, nie mam pojęcia czemu, no ale ja tutaj już oddaję drugą pestkę w tej bitwie, no i Jok dostał po boku wieżę. Bardzo fajnie można tutaj łapać przeciwnika. No i w tym momencie myślałem, że ta bitwa będzie raczej wygrana, ponieważ przeciwnicy tutaj środkiem się zamknęli. Dużo tutaj wskazywało na to, że uda nam się w tej bitwie wygrać. Strzelam sobie pestki po prostu w to, co popadnie, w to, co jest najłatwiej. Również chciałem dać krana na gąskę, no ale niestety nasz Conqueror został złapany na gąskę i dla niego to jest praktycznie już koniec.
Dałem tutaj pestkę w AMX-a, tak jak widzicie Conqueror nam znikł, no i myślę, że to tutaj głównie przeważyło, jeżeli chodzi o tą bitwę, ponieważ łatwo straciliśmy czołg. Ja stwierdziłem, że pojadę sobie bardziej na prawo i chciałem w tym momencie pomóc naszej 430. W tym momencie jeszcze nie było tak źle, no ale mimo wszystko jest to 2000 różnicy w HP już. Staram się cały czas cisnąć w tego Kranwagna, ponieważ no, on jest tutaj głównym zagrożeniem. Nie udało mi się go przebić, na szczęście Estebek go dokończył. Mam przed sobą tutaj jeszcze Jocha, z którym chciałem przede wszystkim powalczyć. Dałem mu pestkę w bok, nasz Estebek pomaga mimo wszystko, no ale w tym momencie zostaliśmy już 2 na 5, niestety nie poszło tutaj dużo po naszej myśli. Nasz Conqueror bardzo łatwo został tutaj zniszczony, udało mi się Jocha skończyć, no i w tym momencie to jest już kwestia tego, ile tak naprawdę uda mi się jeszcze nabić damage'a. Widziałem tutaj Conquerora po prawej na 700 HP, jak najbardziej w okolicach działa można w Conquerora strzelać, jesteście w stanie się tam łatwo wbić, szczególnie właśnie drugim Conquerorem. Tutaj jeszcze strzeliłem AMX-a w gąskę, niestety on się prawdopodobnie naprawił. AMX-a jeszcze udało mi się skończyć, więc zawsze jest to mniejsza strata w punktach. Zostałem już tutaj 1 na 3, no ale w tym momencie jest to już dojazd. No i mój wynik to 6 wygranych i 2 przegrane. Ej, troszkę tutaj rozświetliłem, słońce się już schowało, a my przechodzimy do bitwy dziewiątej. Tak jak widzicie, mamy już tutaj rzucanie na goldy. Mapa Himmelsdorf, zdecydowałem się na 60 TP Lewandowskiego. No i jadę sobie tutaj gdzieś w okolice Kapa. No pewien taki błąd naszej esetki na pewno, że odłączyła się ona od grupy. 155 w ogóle nie mam pojęcia, co tak naprawdę zrobił. Nie wiem, czy on chciał jechać na górkę, czy gdzie. Ale tutaj też zobaczycie pewien błąd w pikselach, ponieważ mimo wszystko wychylam się, ale nie mam tego bicia. Dopiero musiałem się wychylić nieco bardziej, by to bicie zdobyć. No i próbuję tutaj jakoś walczyć na wieżę. W tym momencie widzicie naszą esetkę, jest to pierwszy błąd naszej drużyny w tej bitwie. Foch 155 w ogóle nie wiedział, czy jechać na prawo, czy na lewo, dużo tutaj zawiodło gdzieś w jego umyśle. Staram się tutaj gdzieś łapać przestrzały, Foch 155 w końcu dojechał na pozycję. Jeżeli chodzi o dobór czołgów w naszej drużynie, no nie był on też specjalnie za dobry, no i już na tym momencie mogę wam powiedzieć, że ta bitwa jest przegrana. Jeżeli ta esetka nie odłączyłaby się od grupy, grała z nami, jeżeli Foch 155 troszkę by pomyślał, no to też inaczej by to pewnie wyglądało. Zobaczycie tutaj jeszcze przebitkę moich strzałów. No i w tym momencie też widzicie, że właśnie pociski kumulacyjne w bokę piątki to nie jest najlepszy pomysł. Nasza drużyna w tym momencie się już całkowicie gubi, mnie dojeżdża E5, staram się tutaj jeszcze jakoś jej uciec. E5 cały czas siedzi mi tutaj na ogonie, ja jeszcze próbuję mimo wszystko w tego Chorika cały czas strzelić, żeby go dokończyć. On już po raz kolejny się przede mną chowa, jestem na gąsce, jeszcze ostatni strzał w 60 TP.
Niestety się nie udało. No i tak jak ktoś tutaj napisał, Fosz 300 IQ player, no nie wiem, co on zrobił w tej bitwie. Dziewiąta bitwa jest dla mnie przegrana. No i przed nami moja ostatnia bitwa w tych kwalifikacjach. Rozpoczynałem mapą Murowanka, no i też na koniec ją dostałem. Ta sama strona, zdecydowałem się po raz kolejny na Batchata. No i również tutaj jadę sobie w lewą stronę. Bitwa, którą widzieliście przed chwilką, była to zdecydowanie najgorsza bitwa, zarówno w moim wykonaniu, jak i w wykonaniu mojej drużyny. Pojechałem sobie znów na lewo, mieliśmy też drugiego Batchata, miałem zbierać właśnie to centrum komunikacji. Stwierdziłem, że jednak on to zbiera, także może uda mi się tutaj zebrać właśnie nalot. On podświecił czołgi dzięki właśnie zebraniu tego centrum komunikacji. Zobaczyłem, co się dzieje, od razu stwierdziłem, że lepiej jest stąd uciekać, żeby nie zostać zjedzonym przez te medy, które zaatakowały właśnie lasek. No a my na spokojnie naszymi czołgami ciężkimi podjeżdżamy sobie w kapa. No i widzieliście, tamta bitwa była najgorsza w moim wykonaniu, z kolei ta bitwa była najgorsza w wykonaniu przeciwnika. Zdecydowanie okropny dobór czołgów pod tą mapę. Trzeba tutaj mimo wszystko pójść też w HP. Być może jeżeli gracze byliby tutaj bardziej ogarnięci na tych medach, no to byliby w stanie jeszcze coś zrobić. Złapałem, tak jak widzieliście, strzał w Batchata. No a nasi już sobie tutaj na spokojnie kapują. Już tylko 10 sekund do przejęcia. Podjeżdżają przy okazji te medy przeciwnika. Niestety jeden czołg z naszego kapa wyjechał. Ja tutaj chciałem sobie złapać na spokojnie jeszcze jakieś kilka strzałów dla siebie. No ale zobaczyłem, że podjechał po mnie Udes, więc no ciężko było mi też coś tutaj zrobić. No ale koniec końców zacząłem strzelać sobie w tą piątkę. Niestety spojenie górnej i dolnej płyty, pocisk się odbił. No ale tutaj już załadowałem jedną, drugą pestkę w niego. Już nie patrzyłem nawet na tego Udesa. On tutaj zdecydowanie mnie dojechał, ale w tym momencie skapowaliśmy sobie. No i koniec końców wygraliśmy tę bitwę. Także mój wynik w tych kwalifikacjach to 7-3. I tak jak widzicie, otrzymałem za to srebro D. To były moje kwalifikacje w tym sezonie trybu natarcie. Pokazałem, co było dobrze, co było źle. Mam nadzieję, że wyniesiecie z tego filmu coś dla siebie. No a ja was zachęcam do obejrzenia sobie poradnika na temat mapy Himmelsdorf.